Bo to wszystko jednak było pod kontrolą. No więc na razie mecz jak najbardziej wyrównany. Teraz strata piłki Mateusz Gamrot. No i ładnie ta piłka leciała, ale też bardzo czujnie. Jak na razie dobrze spisujący się w bramce Łukasz wybił piłkę na aut.
No i Szumski.
Michał Guja, Tomasz Kawa już bardzo szybko z autu. Szansa dla Zieleńczanki. No i proszę bardzo, jeszcze jest Słota, strzał Słoty i dwukrotnie bardzo dobrze w bramce Sebastian Kusak.
Zupełnie, zupełnie nie wyszło.
Wielkie nie zrozumieli się teraz Nawrot z Mateuszem Gamrotem. Bardzo dobrze Damian Buras, no ale Guja nie przejął tej piłki. Dobre przerzucenie na prawą stronę, to jest Tomasz Kawa. Ładna piłka i proszę bardzo, jest 1-0 dla Zieleńczanki Zielonki. Tomasz Kawa z prawej strony na piąty metr. No i to jest chyba Adrian Pogan, który otwiera wynik Guja.
Michał tego spotkania.
Jak już mówiłem, najskuteczniejszy strzelec, 10 trafień jak na razie. Drugim strzelcem jest ten, który teraz jest przy piłce, Michał Nawrot. 7 goli, szukał ósmego gola, no ale piłka przeleciała obok prawego słupka.
27
7 minut tego spotkania, więc jeszcze około 18 minut pozostało do momentu, gdy pan Radosław Wilk zakończy pierwszą część spotkania. Jest Damian Buras. Buras i gol! Jest 1-1. Nie wiem, czy tej piłki jeszcze nie trącił piłkarz Hutnika, który stał najbliżej bramki, a więc Damian Lubera. Zobaczymy, komu ten gol zostanie zapisany.
Mateusz
Gamrot ładnie do Damiana Lubery. Lubera schodzi do środka, jest tutaj Michał Guja, przerzuca ciężar gry na prawą stronę. Sebastian Jagła do Krzysztofa Świątka. Świątek w pole karne do Lubery. Jest gol na 2-1. Świetnie wyglądała ta akcja Hutnika. Kapitalnie odnalazł się w polu karnym Damian Lubera i on wyprowadza pewnym strzałem głową Hutnika na prowadzenie. Jacek Bulak w pojedynku z Michałem Nawrotem. Nawrot przejmuje piłkę do tyłu do Bartłomieja Jagły. Jagła do Gui. Strzał Gui zablokowany jeszcze jest Damian Buras. Niepewna interwencja Szymskiego. No ale potem naprawił swój błąd Łukasz.
sędziego Szymski.
Faulowany był Damian Buras przez Rafała Słotę. I od rzutu wolnego rozpoczynają Hutnicy już szybko. Krzysztof Świątek w polu karnym. Świątek strzał. Pewna interwencja.
Ciągło Hutnicy Krzysztofa Szymskiego.
Prowadzą 2-1 z Zieleńczanką Zielonki. Dwie bramki Damiana Lubery dla Hutnika, jedna Adriana Pogana dla gości dzisiejszego spotkania. Teraz doszedł do piłki Krzysztof Świątek.
Cały czas Świątek z lewej strony do Burasa. Buras i jest trzecia bramka. Tutaj dużo była część odsłonięta bramki Zieleńczanki. No i tam właśnie celował Damian gospodarze.
Wychodzą z kontratakiem
Jest Damian Buras z prawej strony. Teraz widać, że brakuje tutaj jednego piłkarza w zespole z Zielonek, ależ kapitalnie dogrywał tą piłkę Damian Buras do Damiana Lubera, ale cały czas Hutnicy Nawrot i pewna interwencja Szymskiego.
w takim zespole, w którym
Cała masa piłkarzy związanych z Hutnikiem gra, a więc Szreniawie, Nowy Wiśnicz. No a teraz już powrócił do Hutnika i chce pomóc Hutnikowi w walce o trzecią ligę. Michał Zdziński ładnie przedziera się prawą stroną. Zdziński wycofanie do tyłu do Nawrota. Nawrot do Świątka. Świątek i czwarta bramka. Jest gol na 4-1 dla Hutnika. Świetnie wypatrzył Michał Nawrot Krzysztofa Świątka, a ten z 16 metra pakuje piłkę obok lewego słupka bramki Łukasza Szymskiego i wyprowadza Hutnika na trzy bramkowe Zieleńczanki, bo to przecież piłkarze z Zielonek wyszli na prowadzenie w tym spotkaniu, to Zieleńczanka stwarzała sobie na początku groźniejsze sytuacje, no ale później do głosu doszedł Hutnik, jeszcze ta druga żółta kartka, no i już to wtedy było wiadome, że będzie niezwykle ciężko piłkarzom z Zielonek o dobry rezultat, ale teraz proszę bardzo, jak pięknie Hutnik, ależ niewiele brakło, no wielka szkoda, że ta akcja nie zakończyła się bramką, bo to, co w tej sytuacji zrobił Michał Nawrot, no to naprawdę nadaje się spokojnie na wyższą klasę dla Zieleńczanki.
W wykonaniu będzie rzut wolny dla
Widzą Państwo, że to odległość od bramki niezbyt spora, zatem jest to dobra okazja na to, aby z bezpośredniego strzału próbować pokonać Sebastiana Kusaka. Jest przy piłce Dariusz Mielec, jest tam również i Adrian Sadowski. Oj, Mielec i tutaj pokazuje Dariusz Mielec, że stojący w murze piłkarze Hutnika zagrali ręką.